Siema, jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku powiem wam, dlaczego w chińskiej ofercie otrzymaliśmy jakiś czas temu sto sześćdziesiąt monet. Dlaczego akurat taka ce-, dlaczego taka liczba? Zazwyczaj dostajemy zaokrąglone, e, jakby liczby monet, gemów i tak dalej. A w tej ofercie, którą ostatnio otrzymaliśmy, dostaliśmy sto sześćdziesiąt monet i tutaj odpowiem wam na pytanie dlaczego. A więc myślę, że odcinek jest bardzo ciekawy, bo myślę, że nie każdy się nad tym zastanawiał, a jednak jak to teraz jakby o tym usłyszeliście, to rzeczywiście myślę, że teraz się możecie zastanawiać, ty no faktycznie, dlaczego coś takiego, e, zostało dodane, dlaczego akurat sto sześćdziesiąt to mo-, sto sześćdziesiąt osiem monet, dlaczego taka liczba? A więc właśnie w tym filmie wam o tym opowiem. A więc zanim jeszcze zacznę ten film, to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jeśli chcecie więcej odcinków tego typu na moim kanale. Oraz zapraszam was do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz moje dwa kluby Brawl Stars, z których jeden jest Top pięćdziesiąt Polska, więc serio warto zaglądać do opisu i warto wbijać do moich klubów i napiszcie w komentarzu sto sześćdziesiąt osiem, a ja przypnę wam serduszko. A tymczasem, nie przedłużając, lecę już od razu z tematem dzisiejszego odcinka. A więc tak jeszcze raz w skrócie, e, generalnie chodzi o tą ofertę, którą widzicie teraz na ekranie. No i jakiś czas temu z okazji nowego chińskiego roku gracze mogli odebrać właśnie taką darmową odznakę i darmowe sto sześćdziesiąt osiem monet. E, oczywiście mm, z okazji chińskiego nowego roku. E, no i właśnie tutaj jak widzicie mamy taką odznakę, no i to jakby tutaj nic nas nie dziwi, bo to wiadomo zwykła odznaka, ale tutaj mamy właśnie sto sześćdziesiąt osiem monet i dlaczego akurat taka liczba? No i jak wiecie, twórcy Brawl Stars często odpisują na Twitterze. I jakiś czas temu, jak widzicie tutaj, e, na tym zdjęciu, e, pewien gracz zapytał się właśnie twórców Supercella, e, e, właśnie o tą ofertę. No i tutaj, jak widzicie, napisał on, e, cześć Frank, razem z darmową przypinką, e, mamy sto sześćdziesiąt osiem monet. Ciekawe, jakie znaczenie ma ta liczba. Dzięki. E, I tutaj, e, co ciekawe, Frank na to właśnie mu odpowiedział. A więc jak widzicie, tutaj mamy odpowiedź Franka, czyli jednego z głównych twórców Brawl Stars. No i okazuje się, że ta liczba wcale nie jest przypadkowa i wcale nie jest taka bardzo dziwna. Ze względu takiego, że nawiązuje ona do właśnie nowego chińskiego roku, yy, i oznacza ona szczęście. Yy, jak widzicie, tutaj właśnie tak napisał Frank i jest to naprawdę dosyć ciekawe, bo Brawl Stars, y, właśnie czasami dodaje takie śmieszne smaczki, które, y, gracze mają pełno teorii, a się okazuje, że jest to coś, do czego wcale nie trzeba teorii, co na przykład tutaj właśnie potwierdził Frank i takie naprawdę mega ciekawe rzeczy można się nawet dzięki temu dowiedzieć, ponieważ szczerze mówiąc, ja o tym wcześniej nie wiedziałem, e, i dzięki teraz Frankowi wiem, że sto sześćdziesiąt osiem to szczęśliwa liczba, e, no i sama liczba jest uważana przez e, jakby jej fonetykę, e, w Chinach. E, no i tutaj w sumie teraz ja wyszukam w internecie, o co z tą liczbą tak dokładnie chodzi, dlaczego ona jest taka szczęśliwa i właśnie teraz wam to przeczytam.
A więc liczba sto sześćdziesiąt osiem ma szczęście ze względu na zdanie, które fonetycznie brzmi podobnie jak w kantońskim. Brzmi podobnie do jednej ścieżki do dobrobytu. jeden to jeden, sześć to ścieżka, a osiem brzmi jak dobrobyt, szczęście. Dlatego w kasynach, na tablicach rejestracyjnych i tak dalej w Chinach zazwyczaj widuje się numer sto sześćdziesiąt osiem. Ludzie chcą trzymać te liczby blisko, e, siebie, ponieważ wierzą, że przyniesie im to szczęście i dobrobyt. A więc to myślę, że naprawdę mega ciekawe, że Brawl Stars dodaje jakby takie, e, smaczki związane trochę z kulturą innych krajów, w Chi-, tym, tym razem akurat w Chinach. Jakby takie wiecie, e, to nie dodaje nic do gry, e, i to absolutnie nie ma żadnego znaczenia, ale jednak Supercell zawiera w swojej grze, czyli w Brawl Stars, jakieś ciekawostki i sekrety. I to nie jest jedyna sytuacja, ponieważ takich sekretów już było pełno, ale ten myślę, że jest naprawdę, tak myślę, że jeden z ciekawszych, ponieważ myślę, że mało osób, y, tego się domyślało, ponieważ no wiadomo, że nie każdy mieszka w Chinach i nie każdy o tym słyszał, ja też, y, a więc myślę, że naprawdę mega ciekawe, że akurat taka liczba monet została dodana. Okej, a w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Taki całkiem ciekawy film, ponieważ tutaj myślę, że naprawdę, yy, prawie nikt o tym nie wiedział, ja sam też nie wiedziałem i jak zobaczyłem tą odpowiedź Franka, to stwierdziłem, że nagram o tym film, ponieważ no jest to naprawdę mega ciekawy temat, żeby o tym powiedzieć. Yy, no i co? W dzisiejszym odcinku to by było na tyle, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze pod tym filmem oraz nie zapomnijcie również o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami. No i ja nie przedłużam tego filmu, także to by było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!